Mosty się palą, marzenia niespełnione, samoloty spadają, choć ważą ponad tonę. Możesz kłamać mi w oczy, ja mam wywalone i nieprzespane noce, mimo że nie boli mnie już. Myślisz, że upadłam, że mam dość gadania. Jeśli chcesz, zamknij oczy, bo będzie z tego dramat. Nie chce mi się już myśleć, co powinnam zrobić. Może po prostu zasnę, mając w nosie cały ten świat. I myśli kłębią się, sen na dziś odkładam i mogę mylić się, lecz inny był plan. Każdy lepiej wie, jaki dźwięk mam zagrać, lecz harmonii brak, ja huragan chcę. Harmonii brak, ja huragan chcę, jak statku wrak, odpłynąć gdzieś daleko. Tak dużo kłamałam i oczekiwałam samej prawdy wokół. Od życia dostałam to, czego tak chciałam, Co mi jest z tego, gdy stoję tu sama? A na dobranoc ci chętnie historię opowiem o kimś, kto był na górze i przez chwilę był na dole, w ciemnej dziurze i ciszy. Był zamknięty w sobie, możesz szukać mnie wzrokiem, ale to już nie jestem ja.
Okej, możemy jeszcze raz. <laughs> Się pomyliłam.